Witam Państwa, nazywam się Danuta Stonca. Reprezentuję firmę Diagnom Serwis z Łodzi, firmę montującą centralne odkurzacze. Robimy montaż instalacji od 20 lat. Jest to praca zawsze dwuetapowa. Pierwszy etap w trakcie budowy, sama instalacja. Drugi etap w momencie, kiedy się gospodarze wprowadzają, czyli montaż urządzeń. Firma mieści się w Łodzi, aczkolwiek jeździmy po całej Polsce. Zapraszamy Państwa do współpracy z nami. Dziękuję.
My reprezentujemy firmę Studio 3 Investment. Jesteśmy inwestorem budynku Solaris Park w centrum Łodzi, przy ulicy Tuwima, otoczonej parkiem Sienkiewicza. Że to jest prestiżowa lokalizacja, wysoki standard. Charakteryzuje się tym, że na przykład ma część rekreacyjną, basen, saunę. Budynek jest z ochroną, z garażem podziemnym. W budynku będzie 96 mieszkań, a także lokale usługowe. 10 lokali usługowych. Elewacja jest wykonana z trawertynu, z kamienia naturalnego, stolarka jest drewniana mahoniowa, są 4 windy. Także to wszystko w sumie składa się na budynek, który można nazwać apartamentowcem, tak, z prawdziwego zdarzenia. Jest lokalizacja centrum pomiędzy ulicą Piotrkowską a ulicą Kilińskiego i blisko dworca, który w tej chwili jest w trakcie budowy. Wszystkie usługi są w pobliżu, najważniejsze, czyli urzędy, liceum numer 3. Także to wszystko powoduje, że mieszkania te na przykład później dobrze się wynajmują. Myślę, że inwestycja warta rozważenia i zapraszamy naszych klientów.
Inwestycja w Łodzi, mamy stałych klientów, którzy po prostu już poznali naszą markę, ufają nam i kupują w kolejnej lokalizacji. Nie ma lepszej w tej chwili w Łodzi.